Hej, chcesz zeskanować ten kod Q R? Stój! Nie skanuj tego, bo zostaniesz zrickrollowany. Ale jak taki zestaw pikseli może przechowywać link do czegokolwiek? Cóż, to całkiem proste. Widzisz, są pewne części, które zawsze wyglądają tak samo jak te, co pozwala urządzeniom skanującym natychmiast je rozpoznać. To są rzeczywiste dane, które są przechowywane w pikselach czarnych lub białych. Innymi słowy binarnie, czyli zera i jedynki, które mogą być rozumiane przez maszyny. Gdy urządzenie znajdzie punkty orientacyjne, co jest najłatwiejsze, jeśli wokół kodu Q R znajduje się strefa ciszy, wie, że wszystko wewnątrz tej strefy jest częścią kodu i zaczyna go odczytywać, co odbywa się od dolnego prawego rogu w górę w zygzakowaty wzór, zanim przejdzie do następnej kolumny. Pierwsze cztery piksele oznaczają rodzaj danych, numeryczne, alfanumeryczne, binarne lub kanji. Potem kod jest wypełniany blokami cztery na dwa reprezentującymi jeden bajt z ośmioma bitami, aż dojdziesz do końcowego bloku wiadomości, który jest po prostu blokiem czterech zer, czyli czterech białych pikseli. Spójrzmy na przykład, jeśli chcesz przechować wielką literę K, która wygląda tak w binarnym A S C I, otrzymasz ten blok cztery na dwa. Powtarzasz ten proces i w zasadzie możesz przechować cokolwiek chcesz. Mają nawet wbudowaną korekcję błędów, więc możesz stracić około jednej trzeciej kodu i nadal będzie działać. Dodatkowo występują w różnych rozmiarach, co jest super przydatne, więc tak, to jest świetne. Ale chwila, chwila, dlaczego one istnieją? O nie, ten kod kreskowy nie może przechować wystarczającej ilości informacji, powiedział jakiś Japończyk w fabryce samochodów. Więc zrobili je większe w formie siatki. Wow, to zadziałało? Tak! Zadziałało, jest super szybkie, a ludzie je uwielbiają, bo wyglądają fajnie. Dodatkowo mogą zamienić to w to, więc teraz są wszędzie.